Siemanko! Dla tych wszystkich, którzy nie widzieli mojego posta na YouTubie, a również dla tych, którzy go widzieli, raz jeszcze zdrowych, pogodnych, radosnych, rodzinnych, wesołych, leniwych, aktywnych, niepotrzebne skreślić. A teraz przyznać mi się tu, kto ile jajek już zdążył pochłonąć. Bo to podobno jest tak, jak z pączkami w tłusty czwartek, że o, ja to pączków praktycznie nie jem, ale przychodzi ten jeden dzień w roku i nagle 15, bo tradycja. No i z jajkami w Wielkanoc jest podobno tak samo. Ci, którzy jedzą mało, nagle zjadają ogromne, ogromne ilości. Uff. Wiatrzysko. Jak widać i czuć, po czwartkowej wiośnie już niewiele zostało. No jedynie jeszcze drzewa kwitną nadal, ale w nocy już było -2. W dzień ma być chyba maksymalnie 8, może 9. I ten wiatr dosyć silny, chłodny, obniża temperaturę. Ale przynajmniej według prognoz zarówno dzisiaj niedziela, jak jutro poniedziałek w zasadzie bez deszczu, może lokalnie coś pokropić, chociaż mam nadzieję, że nie. A od wtorku już będzie coraz gorzej. Także trzeba jeździć i trzeba się cieszyć, że mimo wszystko w te święta da się z domu ruszyć. Bo chociaż na to śniadanie wielkanocne się nie obżerałem, to nie ma co ukrywać, że to jednak jest taki obfitszy posiłek niż zazwyczaj się je. Więc trzeba trochę tego sadła teraz spalić. Oczywiście tylko po to, żeby zrobić miejsce na przeróżne ciasta, nie? <laughs> Musiałem objazd zrobić, bo mi zamknęli drogę, którą normalnie jeżdżę. Ale przyjemnie. Za wiatrem jest naprawdę, naprawdę przyjemnie.
Tylko 8. Ale piękna panoramka. Zobaczcie. Elegancko. Kolejna hopeczka. No i tak, po prawej punkt widokowy na pustynię błędowską. Ale ja tam dzisiaj nie jadę. Przejeżdżam obok. A przy pustyni byłem na 45 kilometrze dzisiejszej traski. Także tam i z powrotem wycieczka na 90. No jak na pierwszy dzień świąt, to te ludziska coś za bardzo tymi autami jeżdżą. Wydaje mi się, że powinni w domach siedzieć, czas z rodzinami spędzać, a nie się tu szwendać. Co innego rowerzyści oczywiście. No, fajny podjaździk przede mną na 52 kilometrze. Ogólnie nie ma źle. Ochraniaczy, ocieplaczy na buty nie zakładałem. Postawiłem tylko na cieplejsze skarpety i zostawiłem jeszcze wkładki filcowe, które na zimę zawsze zakładam. I jest ok.
Me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots.
Trzeba szerzej, bo pobocze takie już nie za fajne.
If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs>
O, ja walczę z kolejnym podjazdem dnia dzisiejszego. Już od jakiegoś kilometra bodajże. Ale tu dwie serpentynki i zjazd. No i prawdę mówiąc, nie mam pojęcia, czy się cokolwiek nagrało z tego, co wcześniej gadałem, bo zrobiłem dzisiaj aktualizację GoPro. Wyszło coś tam nowego. I jak na postoju chciałem sobie podejrzeć już nagrany materiał, to go nie było. <laughs> Niby miejsce na karcie pamięci zajęte, a nie mogłem odtworzyć.
Mam nadzieję, że to tylko po stronie kamerki jakieś bugi. Normalnie to, co nagrałem, odzyskam. Bo jeśli nie, to ten film nie ma kompletnie sensu. Chyba że zacząłby się teraz na 68 kilometrze. Ależ by się tu przydał nowy asfalcik. O, za duży przekos. To już trzeba. Trochę szumu na wsi narobiłem, psy rozruszałem. <laughs> Podjazd na Będzin z Gródkowa, który byłby całkiem fajny, gdyby nie tragiczny asfalt. Zjeżdża się też mało przyjemnie właśnie przez te spękania, nierówności, wyboje. Dobrze. Cóż, tyle na dzisiaj. 110 km, 847 przewyższeń i niecałe 5 godzin poza domem. Przyjemnie spędzony dzień. Pogoda mogłaby być lepsza, ale też nie ma co narzekać. Równie dobrze mogłoby lać całe święta i człowiek by prześmierdział ten czas w domu. A tak można się było ruszyć, co naprawdę polecam. Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie, łapki, komentarze, subskrypcje, za to, że wspieracie tą moją zabawę. Trzymajcie się rowerowo i do następnego. Hej!